Platforma wiertniczo-poszukiwawcza ropy naftowej na Bałtyku. Zbudowana na amerykańskiej licencji w wyspecjalizowanej stoczni holenderskiej, należy do organizacji Petrobaltic, której udziałowcami są Polska, N R D i Związek Radziecki. Wstępne sygnały geologów wskazywały na obecność złóż ropy i gazu pod dnem Bałtyku. Wiercenia rozpoczęto przed dwoma laty od szelfu polskiego. Wymagały one wyszkolenia całego zespołu specjalistów w zupełnie nowej u nas dziedzinie. Pierwszy odwiert nie przyniósł wyników. Przy drugim wiosną tego roku, siedemdziesiąt kilometrów od brzegu na wysokości Rozewia, natrafiono na złoże ropy i gazu. W kadłubie pontonu znajduje się pracownia geologiczno-fizyczna, zbiorniki paliwa i wody oraz maszynownia. Załoga liczy sto dwadzieścia pięć osób i zmienia się co dwa tygodnie. Poza kabinami mieszkalnymi dysponuje zapleczem socjalnym, sauną, łaźnią, pralnią, kuchnią i stołówką. Obsługują platformę dwa holowniki. Jeden z nich pełni stałą służbę wartowniczą. Tak nasz operator dostawał się z holownika na platformę, gdzie właśnie międzynarodowa załoga zebrała się przy pierwszej próbce bałtyckiej ropy. Na pokładzie znajduje się lądowisko dla helikopterów, które utrzymują szybką łączność z lądem. Do zbadania całości złoża i jego możliwości eksploatacyjnych potrzebne są dalsze prace i nowe platformy, tym razem wydobywcze. Środa, dwunastego sierpnia. Odwiedziliśmy punkty skupu żywca w województwie siedleckim, wieś Korytnica. Oprócz nudzącej się obsługi, pusto. Podobnie we wsi Węgrów. Pustych kilkaset stanowisk w oborze i chlewni, a bywało, że przed skupem ustawiały się ogonki. Bezczynnie stoi samochód, gotów na wezwanie rolnika pojechać po odbiór żywca.
Sabotaż skupu przez chłopów? Proszę nie wyciągać pochopnych wniosków. Ludzie na wsi mówią o niepewności cen skupu, zaskakujących hodowców zmianach tych cen, a przede wszystkim o braku węgla, nawozów i pasz obiecanych przy dostawach. Dopiero w czwartym w odwiedzonych przez nas punktów powitało nas sympatyczne pokwikiwanie. Punkt skupu w Wierzbnie przyjął kilka sztuk świnek dostarczonych przez jednego hodowcę. Taki był wynik jednego dnia skupu. Na Wyspie Sobieszewskiej w województwie gdańskim ma swoje jedenastohektarowe gospodarstwo Krzysztof Rekść. Przejął je po ojcu. Nie może jednak na swej ojcowiźnie żyć ani pracować.
No w tej chwili to uderza mnie wielka tragedia. Mam dwoje małych dzieci, budynki są w stadium zawalenia się. Już od paru lat starałem się o zezwolenie na budowę, jednak niestety władze gdańskie, wojewodowie, Urząd Miejski, Wydział Ochrony Środowiska nie wyraża zgody na zezwolenie na budowę nowych budynków.
Dlaczego?
Tutaj nieopodal starorzecza Starej Wisły jest planowane wysypisko fosforogipsów i żużlu z elektrociepłowni i właśnie dlatego ta decyzja w dalszym ciągu jest podtrzymywana. Nie zezwalają na rozbudowę mojego gospodarstwa.
Czy proponuje? Ziemia ta zostanie skażona. Nie będzie pan mógł już w ogóle gospodarować. Nie. Co pan wtedy zrobi?
No, jeżeli dojdzie do tego kataklizmu, że tu zaczną sypać żużlobeton, to już ze względu już na własne zdrowie, zdrowie rodziny, a przede wszystkim zdrowie dzieci, niestety będę musiał stąd uciec.
Rozumiemy, że trzeba gdzieś wysypywać odpady przemysłowe, ale przecież rejon Żuław zasługuje na specjalną ochronę. No i czy można tak traktować ludzi? W takim budynku działa przychodnia uzdrowiskowa w Konstancinie. Tak, uzdrowiskowa, bowiem popularny podwarszawski Konstancin jest również uzdrowiskiem dysponującym cennymi źródłami wód mineralnych. Remont zakładu przyrodoleczniczego trwa już prawie trzy lata, a na placu jak dotychczas porozrzucane materiały, sprzęt i ogólna niemożność. Ambitne plany rozbudowy tężni są, jak dotychczas na papierze, a przydałby się u bram Warszawy ośrodek leczniczy z prawdziwego zdarzenia.
Działające tu tężnie dysponują wodami solankowymi o wartościach leczniczych nieustępujących słynnym wodom ciechocińskim. Korzystają z nich coraz liczniejsi pacjenci. Podczas ćwiczeń inhalacyjnych w tężni zastaliśmy grupę dzieci z Suwalskiego i Olsztyńskiego. Solanki z Konstancina są wskazane przy przewlekłych stanach zapalnych układu oddechowego, nadciśnieniu i nerwicach. Profilaktycznie przydadzą się każdemu palaczowi i po prostu zwykłemu mieszkańcowi wielkiego i zasmrodzonego miasta. Wielka europejska autostrada A szesnaście wymagała renowacji. Trzeba usunąć zużytą już nawierzchnię i zastąpić ją nową. Jedna z firm holenderskich zastosowała oszczędnościową metodę takiej przebudowy. Ruchoma fabryka przyjeżdża na miejsce i poddaje stary asfalt procesowi odnowy. Cały proces produkcyjny jest kontrolowany przez komputery. Asfalt rozgrzany do temperatury stu siedemdziesięciu pięciu stopni po dodaniu tak zwanego oleju odmładzającego odzyskuje elastyczność i wytrwałość nowego surowca. Jest to jedyne na świecie urządzenie, które wykorzystuje na miejscu przebudowy sto procent zużytej już nawierzchni. Zawodnicy szykują się do mistrzostw. Udział bierze czterdzieści zespołów, każdy z nich składa się z ośmiu mężczyzn. Zawodnicy są badani, ważeni. Za chwilę rozpoczną się zawody. Z całą powagą celebrowana teraz przez dorosłych impreza była niegdyś domeną dzieci. Znawcy twierdzą, że decyduje tu siła nóg, a nie siła ramion. Tym razem wygrał zespół Szwajcarii.
Dalszy ciąg naszych reportaży ze sportów wodnych. Narciarstwo na wodzie. Mamy już specjalności. Slalomy, skoki, akrobacje. Tym razem oglądamy wyścig szybkościowy, a szybkość sięga stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Kąpiele przytrafiają się najlepszym. Rzecz w tym, by jak najszybciej z tego wodnego dołka się wydostać. Zwycięzcy wykonali piętnaście okrążeń po sześć kilometrów każde w czasie poniżej pięćdziesięciu minut.